Siema, siema. Witajcie w nowym odcinku. Zobaczcie, co się odjebało. Zabrakło prądu. Nic nie działa. Ja pierdolę. Nie no, to jest porażka. Ale nie wiem, gdzie stanąłem. No zobaczcie. Nic nie ma. Szkurw. O! <laughs> Ja pierdolę. O kurwa. Ty zjeżdża w dół. O nie. Kurwa, krańcowy będzie. Jak jasny chuj. Ja pierdolę. Nie, ja się boję, kurwa. Patrz, nie działa nic. A idzie w dół. Kurwa, działa jakiś przycisk? Nie, nie działa. Ja pierdolę. Jezuniu. Miałem nie przeklinać, ale... Ja pierniczę. Chyba na 10 jadę. Widzicie to, co ja? Ja pierdolę. Słuchajcie. Dojechaliśmy. Dobra, jadę w dół. Działa? To teraz działa, no kurwa. A w ogóle nie powiedziałem wam, gdzie jestem. <laughs> Zgadnijcie, gdzie jestem. Sudecka 5B, najgorsza winda. Ja pierdolę. Jak się zesrałem. Ja pierdolę. Jedziemy w dół. Jedziemy w dół, a już wszystko działa. Wszystko w porządku. Keep calm. Jebana winda. Dobra, to by było chyba na tyle. Ja w sumie sam nie wiem. No, dojechaliśmy. Ja pierdolę.